Apokalipsa dzień po dniu. Zdradzona nierządnica. A dziesięć rogów, które widziałeś, i bestia, ci nienawidzić będą nierządnicy i sprawią, że będzie spustoszona i naga, i będą jedli jej ciało i spalą ją w ogniu. Apokalipsa, rozdział siedemnasty, wiersz szesnasty. Jest to fascynujące stwierdzenie, biorąc pod uwagę wcześniejsze relacje tych rogów z nierządnicą. Wszystkie dziesięć z nich, bez wyjątku, zwróci się przeciwko tej, którą kiedyś byli tak zauroczeni. Wszystkie narody, które doprowadziły rzesze ludzi do rozpusty z tą kobietą, w końcu zdadzą sobie sprawę, jak bardzo ich oszukała. W jaki sposób się o tym przekonają? Na początku siódmej plagi, gdy ma się rozpocząć Armagedon, Pan woła donośnym głosem: stało się! Apokalipsa szesnaście siedemnaście. Pismo Święte wyraźnie mówi, że to On rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte i ujawni zamysły serc. Pierwszy Koryntian cztery pięć. Jak również Bóg bowiem każdy czyn wezwie przed sąd dotyczący wszystkiego, co ukryte. Czy dobre było, czy złe. Kohelet dwanaście czternaście. Nawet wielka nierządnica nie będzie w stanie uchronić się przed gniewem siedmiu plag bożych, a jej najbardziej nikczemne oszustwa czasów ostatecznych zostaną obnażone. Zobacz Apokalipsa trzynaście, czternaście i szesnaście, czternaście oraz osiemnaście, dwadzieścia trzy. Ostatecznie wszystko to, w co kazała ludziom wierzyć na temat Boga i na swój temat, zostanie uznane za kłamstwa. Kiedy ktoś zdaje sobie sprawę, że został okłamany, wpada w złość. Jaka byłaby jego reakcja, gdyby okazało się, że w wyniku tego kłamstwa podjął niewłaściwą decyzję? I to stojąc przed najważniejszym wyborem w całym swoim życiu, dotyczącym wiecznego życia czy wiecznej śmierci? Jak zareagują wyznawcy na milczenie swoich duchownych? Będą mieli do nich słuszną pretensję, że znali prawdę Bożą, ale nic im nie powiedzieli. Dzisiejszy werset zawiera opis tego, co uczyni owych dziesięć rogów. Spożywanie ciała nierządnicy i spalenie jej w ogniu to symbole oznaczające jej doszczętne zniszczenie. To właśnie dziesięć rogów sprawi, że nic z niej nie zostanie. Wszystko to, za co kiedyś była szanowana i podziwiana, zostanie jej odebrane, będzie spustoszona i naga. Ludzie ujrzą ją taką, jaką naprawdę jest. Jej bogactwo to tylko chciwość, jej przepych to tylko pycha, a jej uwodzenie to tylko nienawiść. Jej wstyd stanie się otwartą księgą, a jej tajemnica zostanie wyjaśniona przed całym światem. W tym opłakanym stanie nierządnicy jest więcej prawdy, niż pokazała kiedykolwiek wcześniej.
Czy pozwolisz, by nasze dusze razem szukały Boga w krótkiej modlitwie? Drogi Jezu, dziękuję Ci za obietnicę, że prawda zwycięży wszelkie zło, a sprawiedliwość zostanie w końcu wymierzona. Do dalszego studiowania. Księga Jeremiasza, rozdział czwarty, wiersz trzydziesty. Księga Ezechiela, rozdział szesnasty, wiersze od trzydziestego siódmego do czterdziestego czwartego. Apokalipsa, rozdział szesnasty, wiersz piętnasty.